Tym razem głogowskich mundurowych zainteresowało zachowanie mężczyzny, który w środku nocy siedział w samochodzie. Gdyby potrafił szybko odpowiedzieć na zadane pytanie, najpewniej wszystko zakończyłoby się dla niego pomyślnie.
Podczas patrolu terenu miasta około godziny 3 w nocy funkcjonariusze zauważyli samochód zaparkowany na jednym z parkingów, w którym siedział 29-letni mieszkaniec Głogowa. Na pytania funkcjonariuszy, w jakim celu tam siedzi, nie potrafił udzielić konkretnej odpowiedzi. Zachowywał się bardzo nerwowo, co wzbudziło podejrzenia funkcjonariuszy, którzy podjęli decyzję o obserwacji terenu.
Szybko okazało się, że decyzja funkcjonariuszy była słuszna. Wkrótce w kierunku samochodu zaczęła się zbliżać dwójka mężczyzn. Obaj też zachowywali się dziwnie.
W wyniku podjętej interwencji przy mężczyznach znaleziono przedmioty pochodzące z kradzieży z włamania do jednej z altanek na pobliskiej działce rekreacyjnej. Wszyscy trzej mężczyźni zostali zatrzymani, osadzeni w policyjnym areszcie.
A wkrótce potem usłyszeli zarzut kradzieży z włamaniem, za co mogą usłyszeć wyrok nawet dekady pozbawienia wolności.